Cześć, witam was dzisiaj w moim szóstym odcinku Skywarsów na serwerze Craft Games. Szybciutko sobie przejdziemy do pierwszej arenki. Dobra, jesteśmy już na pierwszej arence. Jest mieczyk. O, lepszy. Mamy. O, typek się chyba do nas wybiera. Śnieżki, śnieżki? Zleciał. Nice. Zleciał? Czemu ja tu nie mogę wskoczyć? No. Idę, pójdę do tego typa, tam może coś. Może nie wziął. O nie, jednak wziął chyba. Dobra. Gdzie są typy? Bo ich... O, tam jest jeden. Który ma łuka! Tam jest chyba też jakiś. Ja widzę tych typów. O, tam jeden idzie do drugiego. Tu chyba ten typ tu idzie, czy nie? Nie. Nie mamy śnieżek. Przydałyby się akurat teraz, w tym momencie. Nie wiem, po co to biorę. No sobie... Jakby tak razem zlecieli. O. Kurde, sztoba. On ma złotą zbroję, to... Ma 3 kile. A mamy tylko jednego, to więc... Cienko. Sojusz, sojusz. Poczekajcie, poczekajcie. Nie mam śnieżek. Zjem sobie na wszelki wypadek. Ten typ tu idzie, ja spróbuję go zabić. Dość... Ta ręka trwa już 2 minuty. Tak, nagrywam. No.
No, typek, idziesz czy nie? Tak. Ej, niezły typek. Ty masz diaksowy, a to dobra. <laughs> Jednak przegramy. To się zabi. Pozdrawiam cię. Sztoba. Pozdrawiam, pozdrawiam. Dobra, wygraliśmy, nieźle. Pierwsza rundka wygrana. Ten koleś spoko był. Dał nam killa, żeby my wygrali. Jeszcze raz go pozdrawiam. Wielkie dzięki, ziomek. Dobra, my sobie przejdziemy do drugiej arenki. Dobra, jesteśmy już na drugiej arence. Jeszcze raz pozdrawiam tego gościa. No, wielkie dzięki. Wygrają rundkę. Fajny typek. W ogóle jest 16 śnieżek, nice. Jest już złoty do mnie przyszedł. Nie miałem szans z nim. Dobra, więc my się widzimy na trzeciej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence. To jest trzecia bodajże. Jest mieczyk. Śnieżka. Coś tu napisał? Masz przerąbane. Wiem, to jest kolega. Idziemy do kogoś czy nie? Może tamtego typa pójdziemy, bo chyba nas nie widzi jednak. Skrzynka. To się weźmie. Czy on tu gdzieś jest? Dobra, nara. <clears throat> Śnieżkami. Uważać. Dobra. To jest tamten, widzicie? Dół. Trafiłem. Zabił go mój kolega. Ty, to się całe pali. O! Dał mi rzeczy. Ale fajnie. I żelazny miecz. Dobra, nice. Tam jest, tam jest, tam. Gdzie ten? Jak spadniesz? Ja, ale miał chyba buga. Nie ma budulca. Ale już mi się trochę wystraszył. Czekaj, dasz mi jak co wygrać.
Dobra, druga rundka wygrana, więc zagramy sobie jeszcze jedną, bo to była długa. Ostatnią rundkę sobie zagramy. To była długa, więc do zobaczenia. Dobra, jesteśmy na ostatniej arence. Pozdrawiam Lesiu 123. Teraz spróbujemy iść do tego typa. Jezus! Jaki lol. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Nara.